Witam, Hunterusek z tej strony. Pora pograć chwilę jako Hunterusek. Among Usy. Do Titi dołączamy. Dzień dobry. O nie. Zajął czarny kolor. O dobra, gramy. Dobra, nie jestem impostorem. Ciekawe, ile zadań mam. O, mało. O. No nie. Empty chut. Do elektryka pójdziemy na razie. Ktoś zabił kogoś? Jeszcze nie, nie wiem. Za chwilę się dowiemy. Ja stynkalam. The Waypoints. Gdzie jest Waypoints? No prawie dokończyłem jedno zadanie, no. Prawie zrobiłem jedno zadanie. Znaczy już w sumie jedno zrobiłem, ale no. Kto? Na szczęście, czy niestety trwam na angielskojęzycznych, więc ja skipuję, bo mi się nie chce. Admina. Zero admina. Ciekawy. O, biały jeszcze nie zagłosował, bo biały chwilę chce poczekać. Biały, głosuj. Nikt. Nie wybrano. No. Nie wybrano. Jakbym ja dał głos albo ktoś jeszcze. Waypoint, gdzie jest Waypoints? Tu jest Waypoints. Git. Tu jest Waypoints. Ej, no co? Mi jedno zadanie zostało i lecimy za śmieciami. Ui. Diamenty nawet wywaliłem. Titi. Nie zabił biały jak coś. Czyli Madrina. Madrinę głosujcie. Na Madrina. Lila. Lila. Jest taki ktoś Lila? Lila, Lila, Lila. Lila. Titi jest. Nie Lila. White, white, kill purple. Czemu akurat purple?
Nie mnie. Ja jestem jakiego koloru? Hunterusek. A, jestem jasny, jasny niebieski. Dobra, leave the game. Kolejna gra. Się nie chce czekać. Pomogłem im trochę. No mi zabrali czarny kolor. Ping. Fiolet. Mamy to. Tylko jakby czarny zmienił, to by było cudo. By było najpiękniejsze cudo. Co? Elo mordy. Elo mordy, mordeczki. Dobra. To, be, to jest krótkie nagranie. To ja już się odłączam. Także do widzenia, siemaneczko widzowie. Dziękuję, że mnie oglądacie. Także do widzenia. To był Hunterusek. Oczywiście pamiętajcie o subskrypcji kanału. Dziękuję za suby, lajki. Także dziękuję wam. Pa, pa!